I dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Odzywam się do Was z nad potoczku. A śmierdzi kupą. Albo weszłam w kupę, albo gdzieś tu po prostu jest obok. <laughs> Nie zdziwiłabym się, bo tutaj wszyscy chodzą z psami. Jesteśmy sobie nad potoczkiem, jak widzicie. Ja właśnie wracam z Asdy i postanowiłam, że nagram Wam kolejny daily vlog. Dlatego, że znowu będzie tak minimalnie zakupowo. Rzeczy takie do domu, jakieś tam spożywka, pierdoły. Lubicie takie, więc, więc Wam zacznę nagrywanie już teraz. Ja idę właśnie z tymi trzema, wydając by się, wydawałoby się małymi siatkami, ale one, uwierzcie mi, nie są małe i nie są lekkie, bo mam tam zgrzewkę wody. I tak sobie zrobiłam przerwę, żeby chwilę odsapnąć, bo już mi po prostu ręka odpada. I zaczęłam się stresować, czy mi się ta rączka, rączka nie urwie, bo jak mi się urwie, to ja się tutaj w środku tego kuwa parku posypię. Najzwyczajniej na świecie. Się tak posypię, że po prostu się nie pozbieram. E, a dlaczego się nie pozbieram? Bo nie mam zapasowej siatki. <laughs> Także byłoby zabawniej. Do domu mam niedaleko, ale no nie zostawiłabym zakupów, nie? Także zaraz się odzywam z domu. Pokażę Wam, co zakupiłam. Stylówkę mam dzisiaj bardzo na sportowo, taką jak lubię. Wszystko zaraz zobaczycie. Zobaczcie, jaka fajna w ogóle pogoda jest super. Na spacer ekstra, ale czuję, że mży, a ja mam okulary przeciwsłoneczne. No ale nie mam teraz jak się pochować, także odzywam się za chwilkę z domu i pokażę Wam haul zakupowy.
No i hejo, hejo, tak jak powiedziałam, tak się odzywam. Doszłam do domku, ale jestem taka, słuchajcie, taka spocona, że po prostu szok, niedowierzanie. Szok, niedowierzanie. Wszystko mi się klei, czekajcie, muszę, kurczę, powinnam iść sobie powiesić od razu do szafy, bo ja to tak mam, że zawsze od razu wszystko na miejsce. Nie wiem, czy wy też tak macie. Dobra, ja się przeodziałam po domowemu, ale słuchajcie, się tak, tak się zgrzałam, że to się w pale nie mieści. Normalnie ta kurtka, ta kurtka nowa, to żałuję, że ja jej wcześniej nie kupiłam na całą, całą zimę. Zapalimy sobie świeczuszkę, poczekajcie. Odpalę sobie świeczkę, żeby mi tutaj ładnie pachniało. Jak odpalę, jak odpalę zapalniczkę najpierw. Uda się, czy się nie uda, bo tu zawsze jest mniej za mało tego gazu, a ja nigdy nie umiem tego zrobić. Proszę zawsze młodzież i młodzież też się go nie ogarnia. Nie wiem, po co idę z tą świeczką. Dobra, świeczkę zapalam. Summer Suns. O, trzeba ją chyba przyciąć, ten dzióbek. Czekajcie, przytniemy od razu. Gdzie mamy nasze nożyczki od świeczki? Takie z Yankee Candle, to takie, nie? Do przycinania, bo żeby się nie kopciło, więc obcinamy sobie tam trochę tego knocika.
O, tak się zaraz obetnę, że zgaszę. Dobra, i już. I jest krótszy. Tylko żeby się tu nie pobrudziło. Dobra, już nie będzie mi kopcić. No i przejdźmy teraz do haulu. No, patrzę sobie pod paszki, czy wszystko tutaj alright, bo naprawdę jestem cała spocona. Zaraz sobie soczku też naleję, ale najpierw wyłożymy sobie zakupy. I wyłożę zakupy tutaj z wami, dlatego że no znowu tutaj jednak lepiej widać, a tam po prostu gdzie jestem nic nie widać. Także czekajcie, żebym kotowi tutaj nie przytnę ci nogi, nie? Ogonka też nie? Się patrzysz na mnie, dostaniecie zaraz smaczki, a ja mam już katar. Już jestem pociągająca, więc co zakupiłam? Byłam na zakupach w Asdzie i w Azie. O, ściągnę ten łańcuszek, bo mam nowy, to sobie założę nowy od razu, zobaczymy, jak będzie wyglądał. E, kupiłam też fajne na promce. E, w Asdzie i w T K Maxxie. Dobrze mówię? Tak, nigdzie więcej. Asda i T K Maxx. T K Maxx. Czekajcie tylko. Zapnę go. Jest. I zrobimy sobie szybki haul. Ja mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Pytacie często o to, ale wiecie co? Właśnie zauważyłam, że on mi wyblakł. Widzicie to? To jest bardziej żółty, to jest taki bardziej już srebrny. Tak jakby mi wyblakł, nie wiem. Nie wiem, albo mi się wydaje. Złudzenie optyczne. Yy, chleb, chyba się muszę podwyższyć, czekajcie. Dobra, chyba teraz będzie lepiej, co? Jest trochę wyżej. Jakoś tak za nisko byłam, czekajcie, bo to mam ten ring i on mi tam trochę z tyłu wadzi. Dobra, chyba powinno być ok. Chodzi mi o to, żeby mnie było jednak, wiecie, w głowę widać, a nie kurde dół, nie? Więc chleb Tiger Bloomer. Niestety będę musiała sobie go sama pokroić, bo powiedzieli, że oni nie pokroją. Przesunę sobie to, o, żeby tak tutaj nie odchodzić. Papier toaletowy, wzięłam tylko dwie rolki, bo nie miałam pomocy. Nie miałam pomocnika, więc żeby samej nie dźwigać, no to musiałam brać jakieś takie, wiecie, w miarę mniejsze te wkładki, płatki, płatki kosmetyczne, bo zawsze ich potrzeba. E, dokupiłam sobie witaminę C, pięćset miligramów. Takie, witamina C, one or two tablets per day. Myślę, że jedna mi wystarczy. Także zaraz sobie w ogóle zażyję witaminkę C. Zacznę sobie suplementację mimo wszystko dalej witaminy C. Wspominałam Wam, prawda, że, że tak się trochę jakby, jak się to mówi? Nie ominęłam. Ota-, o, otarłam się o anemię, więc no naprawdę chcę teraz mieć, wiecie, wszystkiego chcę mieć dobór, a nie, do, a nie niedobór. Więc witamina C, teraz gdzieś jeszcze, gdzieś była, o, tak jak biega wściekła, tu gdzieś jest. Druga witamina, jaką wzięłam, to jest witamina D. Stałam tylko w sklepie i musiałam czytać sobie, czy można w ogóle łączyć te witaminy. Chciałam kupić magnez i się okazuje, że magnezu nie mogę łączyć z żelazem. No to dobrze, że go nie wzięłam. Ale witamina D jak najbardziej tak. Więc witaminka D.
Zaraz sobie zażyjemy. Mam nadzieję, że się będę... Już się lepiej czuję po tej... Naprawdę lepiej się czuję po samym tym żelazie, więc ym, no, będę piła więcej soków. No, muszę o siebie zadbać, bo, bo jak nie ja, to kto? Jak ja sama o siebie nie zadbam, to nikt o mnie nie zadba. Jedna tabletka witamina C, jedna witamina D. Nie cierpię połykać. Nienawidzę po prostu połykania tabletek, słuchajcie. To jest najgorsze, co może być chyba. Dobra. Tak, ty też? Ty też, a ty nic nie łykasz. Czekajcie, bo mi się rozporek rozjechał. Dobra, łyknijmy razem. Na wizji. Zobaczycie, jak to ciężko mi wychodzi. Ohoho. O Jezu, Jezu, Jezu. Zawsze łykam jak moja babcia, tak. Świętej pamięci. Babcia z mamy strony. Zawsze brała na język, tak se wsuwała do gardła prawie, że i tak. <laughs> Zawsze to takie było śmieszne. Szklankę zostawiam, bo sobie zaraz naleję tutaj soku. Chleb tylko odłożę, bo już tutaj mi nie będzie potrzebny. Już tam wypchałam. Zobaczcie, w T K Maxie teraz takie mieszane będą zakupy, bo wkładałam do toreb, jakich miałam. W T K Maxie, czekaj, bo nie wiem, czy dobrze widać. Będzie rzeczy, dobra. Zobaczcie, były takie dwie szklanki. Powinny być dwie szklanki. I tak mówię, coś mi takie lekkie. I one były przecenione na osiem, nie wiem z ilu. I ja sobie tak mówię, a otworzę, nie? Z ciekawości. Otwieram z ciekawości, a tam jedna. Więc podeszłam z tym y, ryzyk fizyk i mówię do pani, że jest taka, a nie inna situation, y, że szklanka jest jedna i czy te osiem funtów to mam zapłacić, przepraszam, za jedną szklankę, bo chyba nie sądzę. Nie ma tutaj żółtej informacji, zawsze są żółte metki z żółtą ceną i wtedy ta cena mówi Wam w T K Maxie o tym, że ta rzecz na przykład była uszkodzona, że brakuje jednej tam rzeczy, guzika, czy jest gdzieś rozdarta i wtedy właśnie jest ta żółta cena. A cena jest czerwona, normalna na promce. Luigi Ferrero e, miały być po osiem <coughs> i taką jedną zakupiłam za cztery funty. Wiem, że nie mało, ale z podwójnym dnem nie mam żadnej z podwójnym dnem chyba z uszkiem. Więc zaraz sobie też jakąś kawcię zrobię. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Za osiem też super cena, no ale, ale nie było. No nie moja wina, że w środku nie ma jednej, a to mówię i tak ja piję w domu kawę, to sobie wezmę jedną. Więc to to. Dalej zakupiłam mleka. Moja Oliwia bardzo lubi tę łaciatę, więc wzięłam jej od razu dwa, bo oni mleko to piją i takim normalnie, i do szejków, i w ogóle, nie? Do białka, także to.
Zakupiłam otwieracz i obieraczkę do ziemniaków i ogórka i takich tam e, za piątkę, bo ostatnio chciałam otworzyć puszkę z kukurydzą i to była ta taka bez tego, tego, nie? Bez tego openera takiego. No i nie mieliśmy, e, ktoś wyrzucił naszą, bo była chyba zepsuta. Albo zepsuli i wyrzucili i zapomnieli mi powiedzieć, więc od razu za pamięci kupiłam zestawik za piątkę. E, tutaj kupiłam kartkę, mogę powiedzieć, bo, bo to już będzie dawno po ptakach. Kupiłam kartkę dla koleżanki, e, zrobię jej niespodziankę na urodziny. Nie spodziewa się nic, a ja jej wyślę prezencik. Skromny, bo skromny, ale wyślę. Za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć kupiłam sól himalajską, taką wielką w T K Maxxie, więc bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Czekajcie, tutaj jest otwieracz do... O, muszę się tu... Muszę się tu poprzesuwać. O, olej, pieprz i sól, żeby się... Jest, wszystko się pięknie mieści. Co, laleczko, się tak plączesz pod nogami, co? No właśnie. Plączesz się i plączesz. Chciałabyś coś? A to dostaniesz zaraz. No dostanie kotek zaraz. O, druga już przyszła, bo już myślała, że ja coś Lali daję. Też dostaniesz zaraz, tak. Zaraz babcia da. Gdzie mam te wasze? Co tu mamy? Nie? Nie chcecie takich? Coś nie słyszę głosu, ale chcą, na pewno chcą. E, smaczki ich. Chodź, Lala. No już. Dobra, Lala widzę, że nie je. Nie wiem dlaczego. Obraziła się chyba. Paragon zachowam. W Aździe zapłaciłam czterdzieści dziewięć funtów. Dużo bardzo. Dlaczego? E, staniki za cztery. Patrzcie. cztery, dwa, cztery, dwa. Co tu było za sześć? Witaminy za sześć. To to chyba było. To było za sześć. Witamina D była za chyba sześć albo cztery albo coś. Cat food za pięć. I to były najdroższe, słuchajcie. Woda zgrzewka dwa siedemdziesiąt sześć, papier toaletowy dwa piętnaście, witaminy trzy pięćdziesiąt, ta witamina D. Później dwa funty, funt, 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 trzy funty za sok, funt pięćdziesiąt za almondowy drink, smoothie, sok po dwa pięćdziesiąt, stanik za cztery funty, drugi stanik za cztery funty i to daje nam pięć dych. pięć dych, kurwa mać. Dobra. Szkoda gadać. Staniki muszę przymierzyć, są przepiękne, ale nie wiem, czy będą dobre. Ten mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o kolor. Mega połączenie kolorystyczne, nie powiecie mi, że nie. Przepiękne, zobaczcie, tutaj z takim jeszcze tym, taką podkówką. On jest w ogóle trochę ten, że będzie powiększał, więc coś czuję, że będzie na mnie za mały. Już chyba widzę, że będzie za mały.
Bez przymierzania. Nie mogłam przymierzyć, ale jak będzie na mnie za mały, to komuś dam. cztery funty kosztował z czternastu, słuchajcie, oddychę taniej. Piękny kolor. Z czternastu na cztery. Zaraz przymierzę. Jak nie, to ktoś dostanie w prezencie. No i ten chyba będzie za duży z kolei, ale nie było mojego centralnie rozmiaru, czyli trzydzieści sześć C. Nie było, był trzydzieści osiem C, tak? Ja wzięłam trzydzieści osiem C. Ale zobaczcie, jaki piękny. Piękny. Ta ramionczka ma takie. On nie ma żadnych poduszek. Po prostu jest o taki. E, taki, taki, mięciusieńki, ale te ramionczka, nie? Są przepiękne. I on był, słuchajcie, z osiemnastu? Jaka tu była cena? osiemnaście chyba. szesnaście. Z szesnastu na dziewięć, a z dziewięciu na cztery. Za cztery funty, serio. Grze-, grzech nie wziąć. I wzięłam sobie dwie pary majtek do tego zestawu. Dwa różne rozmiary, bo nie było w ogóle innych. Obawiam się, że dwunastki mogą być na mnie za duże, ale wzięłam. Nawet jak mają być za duże. One były po... Normalna ich cena, normalna osiem, później były na cztery, a ja dałam dwa. I wzięłam sobie z nich dwunastki i właśnie tutaj się zastanawiam, czy nie będą za duże. No duże są, nie? Mogą mi mocno spadać, ale są piękne. Zobaczcie, jak one się błyszczą. E, dwunastki za dwa funty oraz wzięłam ósemki, bo dziesiątek niestety nie było. Ale jak ósemki będą za małe, to też mam komu dać, więc, więc wzięłam takie dwie pary po dwa funty. E, tutaj mam zakupy z, z... Czy potrzebuję paragon? Nie będę potrzebowała paragonu, bo nie mam nic takiego, co mogłabym zwracać w... Czekajcie, od razu sobie śmietniczek zrobię. Nie mam nic takiego, co mogę zwracać chyba w T K Maxxie. Chyba nie. E, w T K Maxxie zakupiłam sobie za trzy funty. Z... <laughs> Cena regularna sto sześćdziesiąt. Ta, już bym chciała to zobaczyć. sto sześćdziesiąt. Później było w ogóle jakieś... Nie widzę tej... Nie widzę tej jeszcze, czekajcie, dobra, dokopuję się. Dobra, ze stu sześćdziesięciu na dwadzieścia pięć, z dwudziestu pięciu na piętnaście, z piętnastu na coś i z tej na coś na trzy. Me, memo to się nazywa? Jak się to nazywa? Nie widzę. Me. Nie widzę, bo jest naklejka, kurczę. Nie cierpię tych naklejek, słuchajcie. Jak ja nie znoszę tych naklejek w T K Maxxie. Takie kleją, że wiecie co, że jak na prezent byście coś chcieli, to to tragedia. O, Mimi. Coś tego już miałam, Mimi London. M E London. Mimi London, takie opakowanie i uwaga, bardzo mi się spodobał. Taki łańcuszek. Będzie się odbijać światło pewnie. Taki łańcuszek, takie oko i zaraz go sobie założymy od razu. Mimi London, znam to na sto procent, coś z tego miałam już. O Jezu, pozawiązywane, pospinane.
Na amen, jak to mawiają. Piękny jest, bardzo mi się spodobał. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. No, mówił do mnie od razu, powiem wam szczerze. A czemu to jest takie... Aha, bo tu jeszcze jest, patrzcie, tu jeszcze jest logo. Meme. Mimi, tu jeszcze jest logo takie fajne od słońca. Ja myślałam, że jest krzywo zapięty. A to takie logo. A co, czemu, jak nie mogę tu zapiąć? Czekajcie, bo jestem ślepym człowiekiem oczywiście. Nie, gdzie to jest? No odpięłam i czemu nie mogę wyjąć? No wyjmij się. Czekajcie. No, dobra, mam. Zapnijmy, jak sobie trafimy. <laughs> Albo i nie. No, dasz radę, Aga. Wierzę w ciebie. Trafimy. Czekajcie. Damy radę wspólnymi siłami. No to nie może być trudne. <laughs> Jest! Zobaczcie. Nie powiecie mi, że nie jest piękny. Piękny jest. I wiecie jeszcze co? I tam było? Zobaczcie, jaki jest śliczny. Bardzo mi się podoba. I tu było, będę go teraz nosić długo. I tutaj było w ogóle, że to jest osiemnastokaratowe złoto. Kubik cyrkonia, w ogóle jakaś cyrkonia, ta kubik, coś tam i jest osiemnaście K gold plated. Tak jest napisane. Tak jest napisane. O, czyli chyba osiemnastokaratowe. Nie wiem, czy wierzyć, czy nie wierzyć, ja się na tym nie znam, bo ja złota nie noszę, nie kupuję i nigdy złota nie lubiłam. Zawsze wolałam srebro. Ja kiedyś w ogóle, już to już mówiłam tysiąc razy, że kiedyś w ogóle handlowałam srebrem. No, jeszcze w czasie studiów. Zawsze coś wpadało i miałam, jak jechałam na studia na ten, bo ja studiowałam zaocznie, więc jak jechałam na weekend, to miałam zawsze właśnie, zawsze mi coś wpadło, kasiorki, bo, no bo właśnie, właśnie z, z tego sreberka. Dobra, Agnieszko, nie poradzisz sobie przecież, to po co próbujesz? A słuchajcie, trzy funty, to po prostu, wiecie co, ja bym po prostu, ja bym była chora, jakbym go nie wzięła. Teraz tak, tutaj mam dwie rzeczy. To nie. Dwa zakupiłam. No tu Wam chcę pokazać, wyjęłam. To jest te serum, dokupiłam sobie. Ono jest po dziesięć funtów, słuchajcie. Kate Somerville, Somerville, nie wiem czy to Somerville, Firming Serum. I to jest malutka pojemność, bo dziesiątka, łącznie mam już trzydziestkę, czyli tak jakby taką normalną pojemność i to kosztuje chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt funtów na necie, więc mam za dychę po dziesięć funcików, słuchajcie. To odkładam, zaraz sobie nalejemy soku, schowam tylko mleko, widzę, że już mówię piętnaście minut, więc idealnie. Nie ma. Też tak macie? Masakra. Czy wy czekacie na coś? Tak? Ojej, ja mam coś dla was. Takie mam.
Co to? Co to kotków? Co to dla kotków? Kupiłam jeszcze takie smaczki. Coś nowego. Tego im jeszcze nie kupowałam. Co to jest? Chicken flavor. Chicken flavor. Lubicie chicken flavor? Chyba najbardziej, co? Co to jest? Co to jest? Chcesz taki chicken flavor? Jeden? Dobra, dałam Daisy, zobaczymy, czy zje. No Daisy próbuje, widzę tylko, że ma problem z zębami. W sensie, że ich nie ma. <laughs> No nie pogryzę ci. Ani nie ustukam, bo to jest taka konsystencja, że nie pomogę. Nie, nie pogryzę za ciebie, przykro mi bardzo. Dobra, tu jest jeszcze kolejna też siatka, przesunę sobie. Ale jestem zadowolona z tego łańcuszka. Bardzo. Nie znam się na firmach, ale no strasznie mi się spodobał, nie? Taki subtelny, a zarazem takie masywne te kółko, nie? Taki piękny jest. Bardzo mi się podoba. Dobra, e, zdrowotności teraz. Z Naked wzięłam se e, Ruby Machine, Super Smoothie, Raspberry, Pomegranate i Strawberry. Ten, one były teraz na promce. Drugie coś wzięłam sobie, pierwszy raz to wzięłam, Cold Press um, Valencia Orange Juice. Witaminy B, D i E. Taki. I on w ogóle jak opada ten pomarańcz, to jest biały, jak woda. Dziwne. Mm, dobra. Zakupiłam sobie Slim Fast, ale nie dlatego, że jest coś slim i fast, tylko dlatego, że lubię bardzo tą kawę latte. To już wiecie, bo zawsze jak do pociągu szłam, to, to zawsze to brałam. Już wam tysiąc razy to pokazywałam na storkach. Więc bardzo lubię i to ma, i to ma piętnaście gram protein też. dwadzieścia trzy witaminy, minerały i bez cukru. Więc to to. Tutaj kupiłam te e, croissanty, więc zaraz, <coughs> zaraz sobie zjem. Mm, co tu jeszcze mam? Bo tutaj miałam mieszane takie te zakupy. I to chyba tu jest ostatnia rzecz. Okularki schowam tylko do pokrowca, czekajcie. Okularki moje, te nowe, nie? Piękne takie z cyrkoniami. Też kupowałam w T K Maxx, one są ze Stevie Madden, dawałam chyba osiemnaście funtów. Czy coś takiego, bardzo ładne. Mega mi się podobają. Dobra, to odkładam. E, zakupiłam wodę micelarną w Home Bargainsie za chyba funt czterdzieści dziewięć. To e, dalej ręcznik papierowy, bo się kończy. Nie wiem, czy tam widać. O, ta już poszła do kibla, która to Lala. I karmę. I wzięłam im w końcu na te kłaczki. Na kłaczki, bo ostatnio właśnie mi Sylwia dała cynka, że jest ta karma w Aździe tylko. W Tesco jej nie ma. W Tesco jest ta na kłaczki, ale w wielkiej pace za piętnaście funtów. No to bez przesady. A ja najpierw muszę zobaczyć zawsze, czy one, czy one w ogóle będą lubić taką karmę, nie? Ona by zjadła swoje i Lali, nie? Z takim normalnie, jedz! Nie bój się.
No, Daisy smakuje, więc cieszę się. Dalej, zakupiłam Kalifa znowu, Califia Farms Almond Drink. Niesłodzony waniliowy smak. Almondowy taki. Nie wiem, czy to się pije razem, czy można do kawy. Pewnie można mieszać. Zakupiłam zapach Lake Como Dreams. Bardzo mi się podobał. Taki, w ogóle piękny obrazek. Nie bój się. Piękny. Dobra, już mi się podoba. Będzie albo... No, no ja go zaniosę do łazienki najprawdopodobniej. Od razu nawet tu nie wsadzam. Dobra. E, bardzo ładny. Taki e, bardzo egzotyczny i morski przy okazji. I ostatni Tropicana Viva Vitality Apple, Banana, Kiwi, Szpinak, Pineapple i Magnes. I właśnie chyba na ten się teraz skuszę. E, I do tego zgrzewka wody. I do tego zgrzewka wody. I jak widzicie, te całe zakupy wyszły pięć, pięć dychów. I powiedzcie same, sami. Widzicie, jakie są ceny? pięć dych za to wszystko, co teraz tutaj pokazałam. I taka zgrzewka takiej średniej wody, nie? To nie jest ta malutka, tylko średnia. Bo były małe, ale ja wiem, że u nas te małe to się po prostu nie sprawdzają. Postawię tam, gdzie Daisy kupę robi. <laughs> Może nie zrobi. To byłoby na tyle. Ehm, no, to by było na tyle. Także ja dziękuję za chwilę uwagi. Ja mam nadzieję, że taki, że taki haul z siaty Wam się spodoba. Może Was czymś zainspiruje, może coś jeszcze będzie w ogóle z tych rzeczy, bo te rzeczy to akurat są non-stop dostępne w Asdzie. Natomiast musicie patrzeć, bo często są przeceniane. Bardzo się cieszę z łańcuszka i mega, mega, mega się cieszę z tych, z tych serum, nie? Dlatego, że regularna ich cena to trzydzieści sześć funtów za taki mały, nie? A ja dałam dziesięć, więc za jeden. Więc super. Przymierzę tylko sobie... A, jeszcze mnie okantował koleś. Te szklanki mi, to już mówiłam, nie? Skasował właśnie za osiem i cztery, a powinien cztery, nie? Bo mieli mi obniżyć cenę i on mi, oni mi obniżyli i on skasował cztery, ale tą pierwszą cenę nie, zesk- nie skancelował. Czyli ze szklanki wyszło mi osiem, dwanaście funtów. No i później wróciłam się i osiem mi zdjął, także czekam, aż wejdą mi na konto. Trzymam paragon, bo ja tak zawsze robię. I trzymam paragon z Asdy, bo przymierzę staniki. Mam nadzieję, że będzie można w razie czego oddać, aczkolwiek taka cena tych staników, że jeżeli będę miała komu, to po prostu wolę komuś oddać, dać, niż yy, lecieć do sklepu i to oddawać. Dziękuję bardzo za chwilę uwagi. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Daj... Co? Co?
Co? Jeszcze były jedne szklanki piękne, takie do latte, te takie, wiecie, to trójkątne, ale były tylko dwie, dwie w paczce za piętnaście funtów. Bez przesady. Co tam szukasz? Co tam szukasz? Lalo? Lala? Lala? Lalo? Co szukasz? Udaję, że nie słyszę. No yy, i nie wzięłam ich. Kończę. Idę edytować, mam jeszcze film i przymierzę tylko staniki, żeby się upewnić, czy dobre, czy nie. Buziaki, do usłyszenia, a w komentarzach dajcie mi znać, czy lubicie takie filmy i czy nagrywać takie filmy, czy dać cenę na luz, czy nie chcecie. Czy was to nie interesuje, nie ciekawi. Buziaki, wszystko biorę na klatę. Ja mam dystans do wszystkiego, także jak powiecie, że bez sensu, że nie chcecie, że ciągle takie zakupy tylko, e, to przestanę nagrywać, nie ma problemu. Także dajcie mi bardzo proszę znać w komentarzu pod filmami, ok? E, trzymajcie się. Do usłyszonka. Pa!